Siemanko ludziska, z tej strony Metsu i witam was w kolejnym odcinku z kariery Benficą Lizbona. A dziś zagramy dwa naprawdę trudne mecze. Pierwszy mecz w lidze ze Sportingiem Lizbona, a drugi w Lidze Mistrzów z Bayernem Monachium. Najtrudniejsi rywale z możliwych, ale musimy podołać. Zobaczmy, w jakim stanie jest Lewin. Jeszcze jest poobijany, więc dałbym mu odpocząć, może wróci na Bayern. A teraz zaczynajmy derby Lizbony. Takie stroje mogą być i zaczynajmy spotkanie. Centra w pole karne, ale pewnie Julio Cesar. I zobaczmy, jest nasza kontra. Pizzi, Pizzi. Świetnie podaje do Rodrigo. Rodrigo! I 1-0. Tak jest, nasz gwiazdor się nie myli. A Pizzi podbudowany występem w reprezentacji gra jeszcze lepiej niż ostatnio. Naprawdę piękna akcja Benfiki, no zobaczcie to podanie. Rodrigo zszedł do boku i pewnie pokonał Zengina. Jest to jego ósme ligowe trafienie w tym sezonie. Nico Gaitan wybijają jednak obrońcy, jest jeszcze Casemiro. Pięknie broni Zengin. Zobaczmy. Błąd obrońców Benfiki. Czy będzie gol? Musi być gol! Tak, niestety. Obrońcy Benfiki zapomnieli na chwilę, jak się bronią. I do czego? No, po prostu zachowali się źle, no i bezwzględnie Sporting to wykorzystał. João Mario, drugi gol w sezonie. Zobaczmy, Krychowiak, Krychowiak. Świetny zwód i podanie do Rodrigo. Rodrigo, musisz! Tak jest, 2-1 dla Benfiki. Niezawodny Rodrigo. Ale piękna asysta Krychowiaka, no zobaczcie. Idealne podanie i Rodrigo ze słabszej nogi pokonuje Zengina. No pięknie gra nasz snajper. 9. gol w tym sezonie. Lopez podaje do Eldona. Eldon. Dobra akcja Sportingu. Czy wpadnie gol wyrównujący? No niestety tak. Błąd Julio Cesara i Sporting szybko wyrównuje. Nie jest to zaskoczenie, bo jest to bardzo solidna drużyna. Dla rywali też trzeba mieć szacunek.
Dobra akcja zespołowa. Benfica nie wiedziała <laughs> przez chwilę, co się dzieje. Ale co tam. No, piękna akcja. Jefferson, trzeci gol w sezonie. Zobaczmy, czerwona kartka dla zawodnika Sportingu. Nie wiem, co się dokładnie stało. Zobaczmy, Mendy, raczej Salvio odebrał piłkę i dostał kosę. Ciekawa sytuacja. Nie ma co narzekać, gramy w przewadze. I przejmuje Grzegorz Krychowiak. Zobaczmy. Krychowiak świetnie podaje do Rodrigo. Rodrigo wpada rozpędzony w pole karne. Czy poda? Świetne podanie. Czy będzie gol zwycięski? Niestety nie. Koniec spotkania. Rezultat 2-2. Remis w derbach Lizbony, więc nie wiadomo, kto dominuje w naszym mieście. Widzimy obie drużyny bardzo dobrze. No było to dobre widowisko. Obie drużyny oddawały strzały. Zawodnikiem meczu Rodrigo, 2 gole, naprawdę świetny występ. Krychowiak, no ciężko mi ocenić. Zaliczył niby piękną asystę, ale zmarnował zwycięską akcję. No więc tak 50/50 zagrał. Widzimy. W Sportingu najlepszy William Carvalho, reprezentant Portugalii. Niestety on jest bardzo dobry. Widzimy się za moment. Po derbach Lizbony jest pewien niedosyt, bo mieliśmy szansę, żeby to wygrać, a bramki traciliśmy w dość głupi sposób. Ale trzeba nad tym popracować w następnych spotkaniach. Nie ma co się długo użalać nad sobą. Pochwalmy Benfikę oczywiście, albo ich zmotywujemy. Rozmowa z zawodnikiem, a Oliveira może być rozczarowany, co tam. I przejdźmy dalej oczywiście. O, Lewin. Zobaczmy. Jak może grać, to świetnie, bo przyda nam się szybki zawodnik. A damy mu zagrać. Potrzebujemy wzmocnień na lewą obronę. Casemiro spisuje się dość dobrze, muszę przyznać. Ale jednak jest ciutkę wolny jak na tą pozycję. Lewin, tak, zapisujemy zmianę. I pora wybierać stroje na mecz z Bayernem. Zobaczmy, w jakich wystąpimy strojach. Chwila, musimy cofnąć. O, takie mogą być. I zaczynajmy spotkanie. Zobaczmy, Robert Lewandowski. Robert Lewandowski, co zrobi? Świetnie do Arjena Robbena. Arjen Robben.
I pięknie broni Julio Cesar. Bastian Schweinsteiger, Rafinha. Robben, Arjen Robben, co zrobi? Świetna wrzutka Holendra, ale wybijamy piłkę. Ale jeszcze nie koniec tej akcji. Zobaczmy, świetna zespołowa akcja Bayernu i broni Cesar i dobitkę też. Mendy, świetne podanie do Gaitana. Zobaczmy, Nico Gaitan przedziera się. Piękne podanie. Jest już w sytuacji sam na sam Jonas. Zobaczmy. Jonas. Podanie i jest rzut karny. Tak jest. Idealnie zwód wykonany przez Jonasa i został sfaulowany. Wiedział, kiedy podać piłkę, żeby zawodnik Bayernu mógł go skosić. A do rzutu karnego podejdzie Rodrigo. Wiem, że jest ustawiony Jonas, ale spróbujemy wykonać karny Rodrigo. Wielka presja, ale musi chłopak podołać. Zobaczmy, Rodrigo kontra Manuel Neuer. Rodrigo, Rodrigo! Świetnie! Neuer wyczuł jego intencje, ale nie był w stanie obronić tego strzału. Pięknie rozpoczynamy ten mecz. Bayern dominował, muszę przyznać, jest to nasza pierwsza groźna sytuacja. Ale najważniejsze, że wykorzystana. Zobaczmy jeszcze raz tego karnego. Neuer świetnie się rzucił, ale przeszła mu piłka między rękami. Jest to czwarty gol Rodrigo w tym sezonie Ligi Mistrzów. Doliczony czas gry, sam indywidualnie Lewandowski. Robert Lewandowski. Gwiazdor reprezentacji Polski w świetnej indywidualnej akcji. Philipp Lahm, zobaczmy. Strzał, świetnie Cezar. Idealnie Cezar. I kolejna świetna interwencja. Zobaczmy, Jonas świetnie zwiódł obrońcę. Zobaczmy. Jonas jest w sytuacji sam na sam z bramkarzem. Jonas! Niestety kapitalnie Neuer. I będzie rzut rożny dla nas. Zobaczmy, Gaitan. Broni Neuer, jeszcze nie koniec. Kampl! I 2-0, tak jest! Niesamowite uderzenie. Manuel Neuer bez szans. Coś pięknego, jak uderzył Słoweniec. No zobaczcie. Neuer wypiąstkował i ten strzał, no. Finezja, po prostu finezja. Jak gramy dzisiaj z Bayernem.
Gol stadiony świata. Kevin Kampl, pierwszy gol w Lidze Mistrzów. Asmyla. Arjen Robben. Bastian Schweinsteiger. Idealna akcja Bayernu. Musi być gol! Na szczęście nie. Zobaczmy, Dawid Alaba. Alaba. Błąd Krychowiaka. Strzał i świetnie Cezar. Wznowi grę Arjen Robben. Zobaczmy. Arjen Robben przed pole karne. Niesamowity Cezar. Piłkę i jest kontra. Piękna akcja. Zobaczmy, jest Rodrigo sam na sam z bramkarzem. Zobaczmy, Rodrigo. Rodrigo musisz. Tak jest, 3-0. Co się dzieje dzisiaj? Ostatnio remis ledwo, ledwo w derbach Lizbony, a tu 3-0 z Bayernem Monachium na Allianz Arena. No, proszę Państwa. Rodrigo jest niezastąpiony. To jest po prostu mega gwiazdor. Lecz nie można umniejszać roli Julio Cesara. To, co on dzisiaj broni, to jest głowa mała. No zobaczcie. Minął Neuera jak chciał i w krótki róg. Piąty gol w tym sezonie Ligi Mistrzów Rodrigo. Zobaczmy Bebe przy piłce. Bebe. Bebe. I jakimś cudem nie ma gola. Koniec spotkania, rezultat 3-0 dla Benfiki Lizbona. Niesamowity występ naszej ekipy. No zobaczcie, Bayern dominował, robił z nami co chciał, a my każdą kontrę praktycznie zamienialiśmy na bramkę albo rzut rożny jak w przypadku Kampla. Ten strzał przejdzie do historii Benfiki. Najlepszy Julio Cesar 10-0. Pierwszy raz widzę taką notę w karierze. Ale zasłużył, bronił wszystko, był niesamowity. No po prostu brak mi słów. Im starszy, tym lepszy jak wino, po prostu. Zobaczmy, dwa gole Rodrigo, Gaitan, Bebe, asysta. Nie jest to dzisiaj ważne. Julio Cesar rozwalił system. Widzimy się za moment. Po niesamowitym meczu z Bayernem Monachium, no nie wiem co powiedzieć, naprawdę pewnie gadam bzdury teraz, ale to nie jest ważne. To, co zagraliśmy w tym meczu, jest niesamowite.
Byliśmy skazywani na pożarcie, a zniszczyliśmy wielki Bayern. No zobaczcie. Dynamo pokonało Kopenhagę. My mamy 9 punktów w 3 spotkaniach. No tego to się nie spodziewałem. Jeszcze na naszym stadionie myślałem, że podejmiemy walkę z Bayernem. Ale na Allianz Arena wygrać 3-0. No coś pięknego, ludzie, coś pięknego. Ale Julio Cesar jest niesamowity. Ja nie wyobrażam sobie Benfiki bez niego. A ja już Wam bardzo dziękuję za ten odcinek i zapraszam na następny. Trzymajcie się, na razie i cześć!